podam się bez walki, nie wystarczy tych wybaczek Nie jesteś tą osobą, zmieniłaś się to zrozum Nie wiem, jak kiedyś nie wrócimy do początku Widzę jak to jest, wszystko jest inaczej Podam się bez walki Będzie mówię ludziom bezgranicznie A potem znowu myślę, czy na pewno robię. Jak głupie jestem, czy już tak naiwna bywam By nazywać przyjacielem, potem to przeżywać Serio to już nie wiem, wytupię mam to wszystko Ile razy się zawiodę, by ponownie upaść nisko Zawiodłam się na tobie, na całej tej przyjaźni A mówiła mówiłaś, obiecuję, będę zawsze, że zobaczysz Widzę jak to jest, wszystko jest inaczej Podam się bez walki, stawcie dygrywacze I nie jesteś tą osobą, zmieniłaś się to zrozum Nie będzie jak kiedyś, nie wrócimy do początku Widzę jak to jest jest inaczej, udam się bez walki Wystarczy tych wybaczy, nie jesteś tą osobą Zmieniłaś się tu z lozu, Nie będzie jak kiedyś, nie wrócimy do początku A mountain pass, a candle shrine That burns on every someone She loves herself like an angel Living so On her back Down on her back od życia oczekujesz pewnie sama tego, nie wiesz, co u mnie już nie pytaj Co mi dzisiaj będzie jeszcze wczoraj taka bliska, dziś zupełnie inna obca Zamykam ten rozdział, już nie jesteś i Łatwo to mi nie jest, wcale nie zaprzeczę No powiedz, będzie łatwiej, jak po prostu tą podejdę Odsunę się na bok, chociaż tego wcale nie chcę życie powodzenia, może zrozumieć mi wkrótce Widzę jak to jest Podałem się bez walki, Starchy, ty Nie jesteś tą osobą, zmieniłaś się tu z rozu. Nie będzie jak kiedyś, nie wrócimy do początku Widzę jak to jest, wszystko jest inaczej Podałem się bez walki, Starchy, ty grybaczej Nie jesteś tą osobą, zmieniłaś się tu z rozu. Nie będzie jak kiedyś, nie wrócimy do początku